Pracowałem. Musimy się cofnąć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Proszę sobie wyobrazić tą stację, jak ona wyglądała w tym czasie. Przede wszystkim w tej ulicy nie było takiej, jak teraz tutaj jest. Ona się nazywała Hanki Sawickiej. Tam jeszcze były dwa tory dalej i była waga. Waga wagonowa, gdzie ważono wa- towary. Odbywało się to w ten sposób, że jak wagon z węglem przyjechał, waży, ważono całość brutto, następnie waga samego wagonu była napisana na wagonie, odejmowano, odejmowano i wiadomo było, ile węgla na wagonie jest i ile po drodze zginęło. To tak mniej więcej wyglądało. Stąd pociągi odjeżdżały w trzy kierunki, więc pierwszy kierunek ten, jak teraz został, do, do Grójca i dalej do miasta, tam prosto obok cmentarza do Góry Kalwarii i w tym kierunku do Warszawy Południowej. Proszę sobie wyobrazić tak na przykład godzina siódma rano, właśnie przed siódmą rano. Zjeżdżają trzy pociągi na raz. Jeden z Góry Kalwarii, jeden z Nowego Miasta i jeden z Warszawy. Oczywiście nie na raz w tym samym czasie, tylko tam po kolei, prawda? I tłumy ludzi, tłumy ludzi tu wychodzą, aż, prawda, tak ja tak pomyślałem sobie wtedy właśnie, jak tu pracowałem, że taki mały dworzec główny, tak jak w Warszawie, tłumy ludzi wychodziły, tak samo tutaj. Tu na miejscu był kiosk ruchu, stał tak jak, jak w tej chwili ten budynek jest, to tak plecami oparty. Tam dalej były dwa kioski spożywcze, podobno był bufet na stacji, ale już za mnie, za mnie tu już nie
Tak, ja pamiętam, był. Tak, tak.
Ja tu chodziłem tu był.
było. Tak, tutaj urzędował, w tamtym pomieszczeniu było pomieszczenie dyżurnego ruchu.
Tak, tak, tak.
Urzędował dyżurny ruchu, miał megafon, ogłaszał, prawda, pociągi. I tam, znaczy nie, nie dyżurny ruchu, tylko był kancelista, który siedział, tam prowadził tą biurokrację, spisywał pociągi, jak przyjeżdżają, odjeżdżają, jednocześnie ogłaszał. Prawda, był tam dalej było gniazdo drużyn konduktorskich, tak to się mówiło, i dyspozytor drużyn konduktorskich. W tym czasie, jak ja tu przyszedłem, to na kolei pracowało prawie tysiąc osób, na całej kolei, tysiąc, niecałe tysiąc sto. W lokomotywowni ponad sześćset. Tu w samej lokomotywowni. No ja, ale ja mówię o całej linii, prawda, do, no bo przecież pociągi jeździły do Nowego Miasta, do Góry Kalwarii, do, War- do Warszawy Wilanów i do Warszawy Południowej. No stopniowo, tak jak tutaj Tadzio wspomniał, zaczęto pomału, pomału, taki trend był, żeby likwidować linie wąskotorowe.
I coś, co, co było? W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku został zlikwidowany odcinek z Dworca Południowego do Pyr, przepraszam, do Dąbrówki. Także pociągi jeździły tylko do Dąbrówki, Dworzec Południowy został, prawda, ta linia została rozebrana, zlikwidowana.
Do stu trzydziestu jeden linii.
sto trzydzieści jeden, tam
Tak.
Tak.
To, to,
specjalnie zrobiono pętlę autobusową, która, że tak powiem, była łącznikiem, zastępowała tą zlikwidowaną y,
Tak.
jak przyjeżdżałem tu do pracy, jeszcze jako młody chłopak, bo początkowo byłem kierownikiem dyspozycji trakcyjnej, a ta trakcja to była większa jak teraz wszystkie koleje razem wąskotorowe, bo zatrudniała ponad stu dwudziestu pracowników, maszynistów, pomocników maszynistów, palaczy, dyspozytorów i tak dalej.
linię.
To potrafiłem przyjeżdżać do Dworca Południowego, gdzie pociąg z Warszawy Południowej do Piaseczna już dwadzieścia minut wcześniej odjechał. Wsiadałem w autobus dwieście pięć, taki jeździł, i w Dąbrówce ten pociąg doganiałem, <laughs> prawda, i dojeżdżałem tu. Ale to było tylko dlatego zrobione, ponieważ tam ten w kierunku Warszawy Południowej pociąg jechał, można powiedzieć, po chodniku cały czas. Gdzieś tak mniej więcej od Mysiadła, właściwie od Dąbrówki aż do Służewca, to jechał bezpośrednio przy drodze. I tam była szybkość ustalona piętnaście kilometrów na godzinę. Nie wolno było jechać szybciej, bo normalnie pociągi jeździły motorowe, szczególnie szybkością techniczną pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc szybkość dosyć, dosyć znaczna była. Pociągi parowe trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Pamiętam, stąd odjeżdżał pociąg do Warszawy Południowej piętnasta pięć. Ja ten pociąg troszeczkę tak ustawiłem pod siebie, żeby do domu mógł piętnasta jeździć, ale on był przydatny, bo...
Chodziło to tak jak na poziomie ulica
No i była taka sytuacja, że się bardzo spieszyłem, tam jakąś sprawę miałem i tutaj trochę może postąpiłem niezgodnie z, z przepisami, ale powiedziałem mechanikowi, panie mechaniku, zależy mi, żeby być wcześniej. No i ten pociąg przyjechał dwadzieścia minut przed czasem do Dworca Południowego, wszyscy się dziwili, no jak on szybko jechał, żeby tak zawsze, prawda? Oczywiście on tutaj przepis trochę złamał, no ale ja zdążyłem tam, gdzie miałem zdążyć. Ale tak te pociągi jeździły. W siedemdziesiątym pierwszym roku, z dniem pierwszego sierpnia zawieszono ruch na, na linii Warszawa, Warszawa-Dąbrówka Piaseczno i Iwiczna Wilanów i Piaseczno-Góra Kalwaria. I miałem okazję prowadzić tak, przedostatni pociąg osobiście prowadziłem z Wilanowa do Iwicznej, a ostatni pociąg z Góry Kalwarii do Piaseczna. Ten pociąg ostatni to już był pociąg techniczny, to nie był pociąg, prawda, rozkładowy, pasażerski, no bo O godzinie dwudziestej drugiej, tam już nie pamiętam dokładnie z minutami, zgodnie z rozkładem pociąg do Góry Kal- Kalwarii musiał pojechać. Ale z kolei on wracał normalnie rano, tam o piątej. No ale już rano go nie było. No więc trzeba było, tak to się mówi, luzem zjechać. No i tym luzem żeśmy, prawda, ja wtedy jechałem. Pamiętam, ludzie kładli takie podkłady na drodze, protestowali w ogóle, że, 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 to jest, że to się likwiduje. Ale były też inne głosy. No teraz, bo tutaj powstał tak zwany most autobusowy. Autobusów pościągali ze wszystkich, prawda, linii tego. I przegubowe, z przyczepami. No i niektórzy ludzie, no teraz to wiemy, że jeździmy. No bo i szybciej. Ale wróciła normalka. Autobusy potem wróciły na swoje trasy, bo też pościągali z innych linii. I było tak, że niektórzy, szczególnie nie z Góry Kalwarii, bo z Góry Kalwarii to jeszcze sobie radzili. Ale potem tutaj Chojnów, prawda, Baniocha, Domanówek, na tych to już niestety, ale tam te autobusy się nie zatrzymywały, tylko kierowca tego pokazywał, że brak miejsc. No i przyszła do mnie, ja tu urzędowałem, w tamtym budynku czerwonym, przyszła do mnie delegacja właśnie z, z, z tego rejonu i mówią, że oni są gotowi przy niespołecznym tor z powrotem położyć, bo tor już był rozebrany.
Ojej.
Tor z powrotem położyć, ale żeby tylko dać materiały i nadzór, prawda, fachowy.
Dobre.
No mówię, niestety taka sytuacja jest, że, że tylko minister może taką decyzję wydać, bo jest władny. Proszę, napiszcie petycję do ministra, jeżeli uzna, że taka potrzeba jest, to i oczywiście jak najbardziej damy tutaj i pomoc fachową, i, i materiały, i wszystko, żeby to odbudować. No ale to już się tak nie stało i, i, i zostało.
My moglibyśmy do jakiegoś pomieszczenia żeby nie spotkać, bo
Zaraz jeszcze yy, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku
Bo pan tak opowiada, ja będę musiała odejść, to szkoda.
Kurczę.
w lipcu odjechał stąd ostatni pociąg pasażerski do Grójca. Z tego toru tutaj.
W którym, przepraszam?
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
W pięćdziesiątym pierwszym.
I była taka sytuacja, że ja już pracowałem wtedy w dyrekcji, ale ponieważ no, ta kolej zawsze była blis, najbliższa, jako że tu przepracowałem, to przyjechałem nawet z kolegą takim ze Szwajcarii, i żeby to, to, bo to jednak bądź co bądź jest, było wydarzenie.
No, może, przepraszam, panie Adamie, może się przeniesiemy do hali.
A potem siądziemy w wagonie tym w Wernigerode i tam, tam dalej.
Super, no właśnie.
Aha, dobrze, dobrze.
No.